Witam Cię bardzo serdecznie na tym kanale i w tym filmie, w którym pokażę Ci, jak możesz założyć własne biuro księgowe w U K, nawet jeśli nie masz żadnych kwalifikacji ani doświadczenia w tej branży. E, to wideo jest dla Ciebie, jeśli a. Szukasz pomysłu na siebie i nie chcesz spędzać lat na studiach, które swoją drogą być może i tak nic nie dadzą. <laughs> E, lub B, uczyłaś się już księgowości lub uczyłeś się już księgowości. Mm, być może masz nawet jakieś kwalifikacje, ale widzisz, że nadal nie wiesz, co dalej. Gdzieś tam utknęłaś, utknęłeś, e, no i to jest tutaj generalnie Twój największy problem. Przedstawię się, bo być może mnie jeszcze nie znasz. E, ja nazywam się Natalia Smagło. E, w internecie działam jako księgowa, głównie na Instagramie. Em, Mam piętnaście lat doświadczenia, y, w prowadzeniu, y, w księgowości ogólnie, w prowadzeniu biznesu. Od dziesięciu lat działam pod szyldem N S Finance Accounts and Bookkeeping Limited, e, więc prowadzę własne biuro oraz od dwa tysiące dwudziestego pierwszego, e, szkolę kobiety, głównie kobiety, mężczyzn również, ale, ale głównie kobiety w ramach Akademii Księgowości w U K. Do tej pory przeszkoliliśmy, em, około dwustu pięćdziesięciu, e, kursantów, e, w tym Gabi, więc jeśli nie wierzysz, e, i chcesz poznać jej historię, to zapraszam Cię na, e, profil tutaj YouTube'a. Mm, to tam znajdziesz wywiad z Gabi i nie tylko z Gabi, bo są tam, e, również wywiady z innymi kursantami, więc mm, będziesz mógł, będziesz mogła zobaczyć po prostu, jak działamy. W tym filmie przeprowadzę Cię krok po kroku przez cały proces stworzenia biura księgowego legalnie tutaj w Wielkiej Brytanii. Od formalności poprzez wymagania prawne, mm, kończąc na pozyskiwaniu pierwszych klientów do swojego biura, no i potencjalne oczywiście zarobki, no bo też na pewno chcesz wiedzieć, ile, y, jesteś w stanie zarobić na księgowości, prowadząc właśnie to biuro rachunkowe tutaj w U K. Część pierwsza. Czy muszę mieć kwalifikacje, by zostać księgową w Wielkiej Brytanii? To jest najczęstsze pytanie, które słyszę, yy, i oczywiście od niego zawsze zaczynam swoje wypowiedzi, czyli czy muszę mieć kwalifikacje, by otworzyć biuro księgowe w Wielkiej Brytanii? Odpowiedź brzmi nie. Nie potrzebujesz żadnych kwalifikacji. Jakie usługi nie wymagają, y, kwalifikacji? To na pewno bookkeeping, y, są to również rozliczenia self-employed, rejestracje firm, podstawowe rozliczenia, e, firm L T D. E, natomiast oczywiście są usługi księgowe, które wymagają kwalifikacji i jest to między innymi doradztwo podatkowe czy audyt. A do audytu nawet potrzebujemy lata doświadczenia, żeby nazywać się audytorem. E, nie możesz również, wysyłać niektórych sprawozdań finansowych. Kwalifikacje więc mogą pomóc, ale nie są warunkiem startu. Ucz się praktycznie i rób to, co naprawdę działa. To jest taki mój tip na dzisiaj. E, za chwilkę powiem Ci, jak założyć legalnie swoje biuro księgowe w Wielkiej Brytanii, bo okej, wiesz już, że możesz zacząć, ale co z tego? Teraz konkret, jakie są wymogi prawne? Więc e, w Wielkiej Brytanii musisz przede wszystkim zarejestrować się do H M R C jako agent, aby móc składać dokumenty w imieniu klientów. Natomiast aby to zrobić, musisz najpierw posiadać licencję Anti-Money Laundering. To jest absolutnie obowiązkowe. E, musisz tą licencję posiadać albo z jakimś accountancy body, albo z H M R C bezpośrednio i właśnie ja to drugie najbardziej polecam. Musisz zgłosić się do I C O, y, jest to obowiązek związany z ochroną danych osobowych, G D P R, e, wykupić ubezpieczenie professional e, i coś tam insurance, <laughs> nie do końca pamiętam, jak to się wymawia, wybaczcie. Zacząć robić C P D, czyli to jest taki, taka kontynuacja nauki, bo pamiętajmy, że nauka jest tutaj ciągła, minimum dwadzieścia godzin rocznie. Oczywiście my te update'y również tutaj kursantom e, zapewniamy. To nie brzmi strasznie. W moim kursie prowadzę krok po kroku. Yy, przez każdy z tych etapów yy, macie wideo łącznie z instrukcjami, jak to zrobić. Przechodzimy do części trzeciej, czyli etat czy własna firma. Zawsze mówię, że są dwa typy ludzi, <laughs> ok? Ci, którzy wolą etat i stabilizację, oni wolą godziny pracy dziewiąta, siedemnasta i to jest jak najbardziej ok, ale są też ludzie tacy jak ja, y, którzy chcą wolności, niezależności i pracy po swojemu. Więc nie musisz rzucać etatu od razu. Ja też tak nie robiłam. Możesz zacząć po godzinach i um, rozwijać swoje biuro krok po kroku. Dzisiaj miałam fajnego live'a z Agnieszką, moją kursantką na Instagramie. Um, tak jak ona i ja, możesz uczyć się zawodu y, i pójść najpierw do pracy, a później dopiero założyć firmę. Aga pracuje cztery dni w tygodniu i jeden dzień prowadzi swój, y, swoje biuro księgowe. Więc tutaj wszystko naprawdę zależy od Ciebie. Jak masz ochotę, to zapraszam na Instagram, tam znajdziesz tego live'a z Agą. Część czwarta. Jak znaleźć pierwszych klientów? Yy, największa obawa to oczywiście, ale skąd ja wezmę klientów? Po pierwsze, rynek jest ogromny. Tysiące self-employed, L T D, kobiet, mężczyzn z Polski, które nie ogarniają swoich podatków i szukają pomocy. Możesz wejść na rynek oczywiście anglojęzyczny, nikt Ci tego nie broni. Swoich pierwszych klientów znajdziesz na pewno wśród rodziny, znajomych, na grupach lokalnych, na Facebooku, na Instagramie, na innych social mediach typu Nextdoor. Oczywiście ja polecam social media, bo to gigantyczne narzędzie.
Tak też zaczynały moje kursantki, ale ja sama, jak popatrzysz na zasięgi, to jednak są spore. E, oczywiście to też nie powstanie z dnia na dzień. E, więc e, to jest to. Zarobki biura księgowego to jest też taki bardzo ważny temat. E, dlaczego warto? Biuro księgowe może przynieść duże, dużo większe pienio-, dużo więcej pieniędzy niż etat. E, tego jestem pewna, bo to jest e, jakby mówione na podstawie mojego doświadczenia. E, Twoje zarobki zależą tylko od Ciebie. Wiadomo, ile pracujesz, tylu klientów obsłużysz, tyle zarobisz. Tutaj nie ma limitu, ale też może być zero, jeżeli na przykład nie pracujesz, bo jedziesz na wakacje. Twoje biuro księgowe zarabia dziś, em, moje biuro księgowe zarabia dzisiaj więcej, e, ile dałaby mi praca na etacie. To, co najważniejsze, robię to na własnych zasadach, e, i zaraz Wam tutaj podam przykładowe stawki, bo to też jest ważne, ale ja dzisiaj wydelegowałam sobie biuro. Mam pracownika, który pracuje faktycznie na biuro. Przykładowe stawki, y, już mówię naprawdę tak uśredniając, od osiemdziesięciu do stu pięćdziesięciu, do dwustu pięćdziesięciu, nawet do pięciuset self-assessment. Jeżeli chodzi o L T D, próg wejścia sześćset funtów za rozliczenie, em, V A T returns około sto, nawet do dwustu pięćdziesiąt, y, dwieście pięćdziesiąt funtów kwartalnie, payroll ogólnie trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt funtów miesięcznie. Wyceny są bardzo indywidualne, naprawdę bardzo. Zarabiając na part-time udawało mi się zarobić około trzydziestu pięciu, czterdziestu tysięcy funtów. Y, głównie, y, skupiałam się na rozliczeniach sa-, self-employed, później przychodziły limited, ale ich było dosyć mało. Dopiero jak udało mi się wydelegować, ym, biuro właśnie, mm, w ręce tutaj Wioletki, to tak naprawdę miałam, y, dużo większe pole do popisu. E, no i, mm, takie jednoosobowe biuro już z lekką pomocą kogoś z zewnątrz może Ci przynieść siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, sto tysięcy funtów w skali roku. Także warto na pewno się nad tym zastanowić i uwaga, ja tu nie mówię o skomplikowanych rozliczeniach, tylko naprawdę prostych rozliczeniach dla samozatrudnionych i firm L T D. Część szósta to podsumowanie, czyli zawód księgowy w U K jest jak najbardziej w zasięgu Twojej ręki, nawet jeśli nie masz kwalifikacji, nawet jeśli nie masz doświadczenia, e, nie znasz się jeszcze na podatkach może tak, jakbyś chciała, ale pamiętaj, że pierwszy krok jest zawsze najważniejszy. Od razu Rzymu nie odbudowali, jak to mówią, czy tam Warszawy nie odbudowali, a Rzymu nie zbudowali. Na koniec proszę Cię o subskrypcję, jeżeli, em, nie chcesz tego robić, to przynajmniej o lajka, żebym wiedziała, że to wideo komuś się jednak przydało. Pamiętaj też, że ja tutaj jestem. Jeśli chcesz iść tą drogą, drogą własnego biura księgowego, czy ogólnie zawodu księgowego, to bardzo serdecznie zapraszam Cię do mojego kursu, ale też na moje social media. Jeżeli chciałabyś się zapisać na zupełnie wstępną, darmową, niezobowiązującą rozmowę, to napisz do mnie na Instagramie lub tutaj link na dole e, bezpośrednio do kalendarza. No i dołącz do ponad dwustu pięćdziesięciu kursantek, kursantów, którzy już zaczęli budować swoje księgowe biznesy w Wielkiej Brytanii, czyli zrobili ten pierwszy krok, którego jeszcze niestety Ty nie zrobiłaś, ale jest to jak najbardziej w zasięgu Twojej ręki.